Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody, a Jezioro Solińskie rozpieszcza nam, nas pięknymi widokami o poranku. A my sprawdzamy, jaka sytuacja jest w innych miejscach, a poranek może być nieco chłodniejszy. Między innymi w Jeleniej Górze aktualnie jest najchłodniej, tam osiem stopni, a dalej na północ w Zielonej Górze siedemnaście. Więc jak widzimy, zróżnicowana temperatura w tych miejscach. Temperatura oczywiście będzie wzrastać, bo sam poranek jeszcze w wielu miejscach jest rześki, to za sprawą również bezchmurnego nieba, a więc dużo ciepła w nocy będzie od nas uciekać, a w kontekście nocy to nadchodząca noc to noc Perseidów, a jak widzimy na niebie będzie mało chmur, to również będzie sprzyjać obserwacji nieba. Sprawdzamy, co będzie czekać nas w drugiej części dnia, a temperatura zacznie wzrastać, stąd w wielu miejscach zrobi się gorąco, w kolejnych dniach będzie upalnie. Dzisiaj maksymalnie na termometrach od dwudziestu dwóch stopni na Suwalszczyźnie, dwadzieścia sześć w centrum, dwadzieścia dziewięć na Dolnym Śląsku. Tam będzie najcieplej, sporo błękitnego nieba. Na teraz o pogodzie to wszystko. Kolejne informacje o pogodzie już niebawem. Do zobaczenia.